Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. To jest kolejny kwadrans z Republiką. Tytuł roboczy. Niezbyt mi się to podoba, ten tytuł, ale trudno, niech sobie będzie. Witam Państwa. Proszę Państwa, ja dzisiaj tak na szybko, ponieważ pierwszą rzecz, którą powiem, to za chwilę muszę wyjść na przesłuchanie do prokuratury. Jako świadek w sprawie karnej, która została założona przeciwko Andrzejowi Dudzie, Jarosławowi Kaczyńskiemu i reszcie za ustawy podjęte w sali kolumnowej. Sprawy, która nagle ożyła po roku. Nie wiem, czy to jest efekt ministra Żurka, czy nie, ale nieważne. I tam jestem jako świadek, bo to ja osobiście podaję jako konkretny człowiek do prokuratury o okradzenie mnie z konkretnych środków, konkretnych rzeczy i doprowadzenie do konkretnych szkód, w tym również i zdrowotnych. Bo, proszę Państwa, żyć parę lat bez ubezpieczenia i bez lekarza w moim wieku naprawdę było, to jest bardzo trudno było. Więc dzisiaj tak krótko, bo od rana Republika krzyczy na temat KPO, grzeje już sztucznie tę aferę. To jest częściowa afera, ja się z tym absolutnie zgadzam, nie powinno tak być, ale szanowna Republiko, bądźmy szczerzy, jeżeli już powołujecie się, mówicie o pośle, jednym z posłów PO i mówicie o kilometrówkach, to nie bądźcie śmieszni, bo jeśli chodzi o kilometrówki, to chyba pamiętam, że przez te 8 lat to wasza strona była, proszę Państwa, troszkę w te kilometrówki zaangażowana. Ja przypominam Państwu, że sprawa pana Czarneckiego i jego słynnych podróży w zimę nieistniejącym samochodem z Krosna chyba, czy Jasła, nie wiem, do Brukseli, prawda? Czy też sprawa obecnego ministra w kancelarii doktora Karola Nawrockiego, pana Andruszkiewicza. Sprawa, która na przykład jego również, która toczy się 11 lat, chyba się już ciągnie, o dopisywanie na listach wyborczych. Czyli tego nie ruszacie. Więc jeśli ruszacie jakąkolwiek aferę i nieprawidłowość, to ruszcie. Oczywiście, że w KPO było szereg nieprawidłowości, ale dlaczego tylko PO ma za to płacić, skoro duża część tego KPO rozdana była, tak jak to było w Podkarpackim i nie tylko w Podkarpackim, rozdana była przez pisowców i w tym ludzi, którzy byli kiedyś w rządzie pisowskim, czy to za pana Morawieckiego, czy to za pani Szydło. W związku z czym mówmy po prostu szczerze na ten temat. Oczywiście, że mi się nie podoba rozdawanie na jachty i tak dalej. W ogóle uważam, że cała ta horeka, czy jak to tam się nazywało, jest moim skromnym zdaniem totalną bzdurą. Tyle lat po pandemii Wiecie Państwo, no to już chyba nie działa tylko okazja do wyrabiania forsy, ale tak było również za czasów PiS-u. Może nie było akurat środków KPO i tego typu, ale jeżeli chodzi o dotacje i pieniądze unijne, też dostawali je głównie krewni i znajomi królika. Ja proponuję, byście panowie, i tutaj pan Wrona, który krytykuje strasznie Tuska i mówi o luksusach dla bogatych, byście zobaczyli, jakie dotacje unijne były wydawane za PiS-u i kto dostawał. Tylko jedna strona dostawała, ile dostawało dotacji różnego rodzaju kościoły i związki religijne, określonej tylko religii. Ile dostawali czy z krewni i znajomi panów posłów. Proponuję, żebyście się tym zajęli. Dobrze, chcecie być domem wolnego słowa, to bądźcie domem wolnego słowa i powiedzcie to. Powiedzcie również tak naprawdę, jak to wyglądało z wieloma rzeczami. Ale najciekawsza rzecz, której nigdy nie powiecie i nie chcecie powiedzieć, to proszę wybaczyć, proszę Państwa, ja muszę ruszyć trochę swoim nieszczęsnym komputerem. O, ruszyłem komputerem. No to, proszę Państwa, sprawa, która mnie totalnie bulwersuje. Proszę zobaczyć, że wpiszę, bo muszę datę dokładną powiedzieć, proszę Państwa, to sprawa pracy pana Jarosława Kaczyńskiego jako wicepremiera do spraw bezpieczeństwa, proszę Państwa. Jak Państwo wiecie. Bo jak wiemy, w latach 2020-2022 był przewodniczącym Komitetu Rady Ministrów do spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych, proszę Państwa, a więc zarządów pana premiera Morawieckiego. I ja mam takie pytanie. Jak Państwo wiecie, on był w randze wicepremiera, więc mam proste pytanie. Jak wygląda jego teczka kadrowa? I nie chodzi mi o rzeczy tajne, jakieś tam życiorysy i tak dalej, ale chodzi mi na przykład o zakres obowiązków. Jak wyglądała pensja? Jak wyglądało przychodzenie do pracy? Ponieważ tak się dziwnie składa, że każdy urząd państwowy, bez względu na to, czy to jest kancelaria premiera, kancelaria prezydenta, czy jakikolwiek oddział jakiegokolwiek, nie wiem, instytucji państwowej gdzieś na prowincji, przepraszam, prowincji oczywiście, dobrze, poza Warszawą, bez względu na to, czy jest to sprzątaczka, czy jest to szef tego urzędu, minister, premier i tak dalej, podlega dość ścisłym, biurokratycznym, kadrowym sprawom, prawda? A więc musi być angaż, czyli jakieś powołanie, musi być zakres obowiązków i musi być Jakieś tam, powiedzmy, związane rozliczenia płacowe, więc cała struktura pensji. To wszystko jest w zwykłych biurokratycznych teczkach kadrowych i warto by sprawdzić, bo można być w dyspozycji kadr bez obowiązku świadczenia pracy, ale czy wtedy dostaje się gołą pensję, o ile się orientuję. Proszę Państwa, ja nawet, czy bez względu na to, czy byłem podporucznikiem, czy byłem pułkownikiem, czy byłem najniższym stopniem, najniższą funkcją urzędniczą u siebie w swoich urzędach, w których pracowałem, a mianowicie zarówno w Departamencie Pierwszym MSW, jak i w UOP-ie, czy później w AW. A czy byłem pełnym pułkownikiem trzygwiazdkowym i głównym specjalistą, tam zawsze był zakres obowiązków, gdzie było napisane na przykład coś takiego, że dyspozycyjny i że godziny pracy, co się wiąże z tym, że godziny pracy są całkowicie nieruchome i zależne od sytuacji. Na przykład. Takie co. Był zakres obowiązków, co należało do moich obowiązków. Szef agencji wywiadu miał to samo. No niestety, kadry to kadry. Jak się potem odchodzi na emeryturę, czy odchodzi z pracy, trzeba dostać również opinię, trzeba dostać zaświadczenie. I ciekaw jestem, jak to jest z Jarosławem Kaczyńskim. Za wszystkie ZUS, NFZ i tak dalej. No wiadomo, to zawsze kadry robią wszędzie i tak to się dzieje, i tak to się dzieje. I tak to się dzieje. Ciekaw jestem, czy ktoś to sprawdził, ponieważ w tym czasie 2022 zapadały decyzje i Republika dobrze o tym wie, decyzje, które są w tej chwili, które mają na dzisiaj swoiste, które implikują to, co dzieje się dzisiaj. Na przykład sprawy związane ze sprawiedliwością. Sprawy związane z to, co się nazywa niepraworządnością strony PiSu. Sprawy z tymi wszystkimi przeklętami. Pamiętajcie, że to był okres pandemii, a więc sprawy te wszystkie z funduszami sprawiedliwości i tak dalej. Wicepremier do spraw bezpieczeństwa, czy koordynator jakiegoś zespołu do spraw bezpieczeństwa musiał mieć na to wpływ. Jeśli nie miał, to nie sprawował swojej funkcji. Ja przypominam, że zakres obowiązków, że w sprawach urzędniczych, jeżeli coś jest w zakresie obowiązków danego urzędnika, a nie zostało wykonane, jest takim samym przestępstwem jak to, że jak błąd urzędniczy. Brak dokumentu w biurokracji państwowej jest także przestępstwem takim samym jak jego zniszczenie, proszę Państwa. No po prostu, przykro.
Więc warto by, żeby się Republika zaczęła, żeby się Republika po prostu tym zainteresowała, bo to jest arcyciekawe, bo w tych sprawach tam wybuchła wtedy wojna, nie wiem, czy on jeszcze był, chyba jeszcze był trochę, wojna na Ukrainie. Jaki wpływ i czy Jarosław Kaczyński nadzorował wówczas wojsko, a więc wszystkie te służby wojskowe, czy nadzorował, w jaki sposób nadzorował służby cywilne, sprawy Pegasusa i nie tylko Pegasusa, to są sprawy, którymi powinna się Republika zająć. Dokładnie. Teraz czytam sobie, że KPO, najpierw polityczny szantaż Brukseli, teraz kompromitacja Tuska. Nie, proszę Państwa, to nie jest tak. Ten polityczny szantaż Brukseli nie był do końca taki bardzo polityczny. KPO nie jest w rezultacie wielką. Ta sprawa z KPO to nie jest cały budżet i tak dalej. To bulwersuje, bo ludzie więcej mogą, ludzi bardziej bulwersują jachty za ileś tam tysięcy złotych, czy ludzie są w stanie wyobrazić 500 tysięcy złotych, ale o ile się orientuję, to chyba Jarosław Kaczyński musiał uczestniczyć jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa w jakichś rozmowach z Koreą Południową na temat 7 miliardów dolarów, które miał wydać Błaszczak na kontrakt. 7 miliardów dolarów, proszę Państwa, to ciężko sobie wyobrazić. Naprawdę ciężko sobie to wyobrazić. A jest to suma tak ogromna, że jak już raz wspominałem, parlament Korei Południowej, ponieważ same banki i te firmy stwierdziły, że nie są w stanie obsłużyć tego kontraktu bez gwarancji, bez kredytów i gwarancji państwowych, no i zrobiła się ogromna awantura. Tam prawie że doszło do kryzysu rządowego, bo parlament odmówił obsługi gwarancji państwowych dla tak ogromnego kontraktu. Takie kontrakty negocjuje się latami i powinna być chyba zgoda parlamentu. Więc czy wicepremier do spraw bezpieczeństwa Jarosław Kaczyński dokonał takiej sprawy, nie wiem, takich rozmów? Ja nie pamiętam, czy było jakiekolwiek posiedzenie na ten temat parlamentu polskiego, jawne czy tajne. Nie wiem, może było jakieś tajne. Warto by to sprawdzić, proszę Państwa. Więc szanowna Republiko, jeżeli mówisz, to jeżeli mówicie, mówcie prawdę. Teraz piszecie miliony rozdane po cichu swoim. Ale te, przypominam, kto dostawał dotacje. Przypominam panów Mateckich, przypominam szereg różnych innych historii, kto dostawał dotacje z Funduszu Sprawiedliwości. Ja mogę Państwu powiedzieć, bo sam byłem świadkiem pewnej rzeczy, że jedna z bardzo prawicowych, nazwijmy to telewizji, dostała dwie dotacje natychmiast. W ciągu dosłownie tygodnia załatwiono pieniądze, bo chciano zrobić równoległą tubę propagandową. To było w roku 2016-2017.
Ja również wtedy słyszałem, jak się występuje o dotacje. Co ciekawe, część ludzi związanych mocno z PiS-em mówiła mi również, że nie mają szans na żadne dotacje na swoje różne przedsięwzięcia, szczególnie przedsięwzięcia medialne, dlatego że wiesz, my nie mamy układów tam na górze. Na tej zasadzie to się działo. Więc mówmy o tym. Ja się zgadzam cały czas, że niektóre rzeczy, które były w KPO, nie powinno ich być. Naprawdę, te kluby swingersów i tak dalej, nie powinno ich być. Ale jeśli już zostało to, ale to się niczym nie różni od tego, co było wcześniej. A więc zastanówmy się może nie nad aferą KPO, Szanowna Republiko, ale zastanówmy się nad sposobem przyznawania fundacji unijnych w Polsce, w ogóle w Polsce. Bo na tym polega dowcip, bo bez względu na pieniądze unijne w Polsce. Ja też bym wolał, żeby to poszło na telefony dla dzieci, jakieś tam zaufania, czy na psychiatrię dziecięcą. Ale idzie tak, jak idzie. Trudno. Tak się złożyło. Mam nadzieję, że Donald Tusk wyciągnie jakieś konsekwencje. Tym bardziej, że ja cały czas mówię, że to jest po prostu równoległe państwo PiS istnieje i ta pułapka została załatwiona. Wydaje mi się, że ani Donald Tusk, ani rząd nie miał nawet świadomości, co to skończy, bo trudno, żeby oni czytali wszystko, bo nie czytają. Bo nie czytają, proszę państwa. I teraz Republika, weźmy sobie fundacje unijne i na jakie projekty one poszły za czasów PiSu. A się zdziwicie, jakie śmieszne rzeczy tam znajdziecie. Ja nie będę nawet w tej chwili wspominał tego i szukał. Tak to wygląda. Tak to wygląda, proszę państwa. I to są sprawy, które moim zdaniem są sprawami aferalnymi. Tak jak mówiłem, przede wszystkim praca pana Jarosława Kaczyńskiego. Oczywiście on mógł pracować, ja nie mówię, że on nie pracował, ale musiał przychodzić codziennie do pracy. Czy przychodził, nie wiem, może miał nielimitowany czas pracy, tak jak ja wpisany, ale musiał się tam pojawiać, musiał mieć jakiś gabinet, biurko, samochód, sekretarkę i tak dalej, kierowcę. Ile to kosztowało? Na poziomie wicepremiera chyba nawet obstawy. Jeżeli używał swojej własnej obstawy, tej prywatnej, proste pytanie, kto za to płacił? Czy on z jakichś swoich funduszy? Nawet niech z funduszy partyjnych, to jest już jego sprawa. Ale w jaki sposób ci ludzie mieli dostęp również do niego bezpośrednio w urzędzie? A jak rozumiem, wicepremier do spraw bezpieczeństwa musiał mieć również dopuszczenia najwyższe, dopuszczenia do tajemnicy, więc jeśli miał, to czy wokół niego byli na co dzień ludzie, którzy tych dopuszczeń nie mieli, w sensie właśnie również obstawy i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem. To są wszystko ciekawe sprawy. Na miejscu pana premiera Tuska zleciłbym sprawdzenie tego w KPRM-ie, bo to prawdopodobnie gdzieś jest w kadrach, w finansach. Proszę państwa, bardzo wiele rzeczy zaczyna się od zwykłej biurokracji. Ja przypominam Amesa, tego słynnego szpiega CIA, szpiega rosyjskiego CIA, znalazły księgowe.
Nie pracownicy operacyjni. Księgowe, które prześledziły zarobki, dochody, sprawy finansowe, sprawy kadrowe. Ja, robiąc swoją sprawę, która skończyła się sukcesem i wywaleli rozwali emerytury rosyjskiej, przez pół roku, zanim napisałem raport, siedziałem w papierach. Dokładnie w papierach, bo tak to jest. Niestety, proszę Państwa, każdy urząd państwowy, jak już powiedziałem, jest zbiurokratyzowany i będzie zbiurokratyzowany i trzeba umieć tę biurokrację wykorzystać. Dla siebie przede wszystkim, również dla swojej ochrony, ale również, żeby uderzyć w przeciwnika. I wydaje mi się, że tutaj jednak jakieś rzeczy musiały być, bo trzeba by poruszyć pewne sprawy, ponieważ nie wiem, ja powiedziałem o tym kontrakcie na 7 miliardów dolarów, ale nie tylko, czy jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa wpływał na stan polskiej polityki zbrojeniowej. Ciekaw jestem. Teoretycznie powinien, bo to jest taka funkcja, ale jeżeli nie miał tego w obowiązkach, to mogę dyskutować, po co ta funkcja, ale nie mam do niego żadnej pretensji. Generalnie, bo jeżeli pan Jarosław Kaczyński wykonywał swoją pracę zgodnie z zasadami i brał za to pieniądze i płacił podatki, to co mnie to obchodzi w tym momencie? To dobrze. Tylko pytanie, czy wykonywał i jak ją wykonywał? I czy był odpowiedzialny za decyzję. Ale jeżeli na przykład podjęte zostały decyzje dotyczące bezpieczeństwa Polski, a on jako koordynator nie uczestniczył w tych decyzjach, no to pytanie, proszę Państwa, jest proste. To jest pytanie proste. To znaczy, że tą swoją funkcję, mówiąc prosto, olewał. Na tej zasadzie. Po co była ta funkcja? Ja wiem, że a to, co mówi tajemnica Poliszynela, że chodziło o to, żeby być pewnego rodzaju barierą w konflikcie Ziobro-Morawieckim, mnie nie interesuje, bo to jest państwo. Podobnie jest w tym moim procesie, proszę państwa, moim, to co podałem. I wiecie państwo, tu wcale nie chodzi o ustawę dezubekizacyjną, uchwaloną w warunkach, że tak powiem, jakby to państwu powiedzieć, no, urągających wszelkiego rodzaju praworządności. Nieważne, to o tym jeszcze będę mówił, ale nie dziś i nie tutaj. Ale chodzi o to, że sąd lubi konkretne rzeczy, bo jest tak i łatwo to sobie wyobrazić. Jest konkretny, wyobraźmy sobie wypadek drogowy, jest konkretne miejsce, czyli konkretne, powiedzmy, przejście przez jezdnię na skrzyżowaniu konkretnych ulic, konkretny samochód z konkretnym kierowcą, konkretna ofiara, prawda? I konkretne szkody. Natomiast chodzi również o to, że w takich samych warunkach uchwalono budżet państwa. Jak sobie wyobrażacie, proszę państwa, budżet państwa?
To jest niewyobrażalne dla nas, jeśli w takich samych warunkach uchwala się budżet państwa, który dotyczy absolutnie nas wszystkich. Tych, co są dopiero zostaną poczęci, tych, którzy są w trakcie ciąży i tych poczętych, jak również tych, którzy umrą niedługo. Przykro mi. To jest budżet państwa. Jak tutaj wyliczyć szkodę w tym momencie, skoro w taki sam sposób? To jest pewnego rodzaju precedens, bo posłowie nie mogą robić wszystkiego. I nie może im się wydawać, że mogą zamknąć się w toalecie i uchwalić wszystko dotyczące wszystkich ludzi. I dobrze, żeby Republika też się takimi sprawami zajęła, skoro chcecie być tak, skoro się chwalicie, że macie tyle widzów i jesteście taką stacją wspaniałą, no to bądźcie. Dobrze, proszę Państwa, ja kończę. Dziękuję Państwu bardzo. No i cóż, zapraszam do jutra. Cześć. No jutro, przepraszam, co ja mówię. Jest rano, ja myślę tak w głowach, jestem już w tej prokuraturze, więc ja tam powiem, tak, no, wiecie jak to. Na razie, cześć.